Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kontynuujemy nasze rozważanie o małej, wielkiej Miriam. Ona, która nie wie, co ma się stać, jak ją przyjmie rodzina, jak zareaguje Józef, jaki będzie dalszy jej los, śpiewa. Ale nie pieśń żałoby, smutku i trwogi, ale pieśń chwały i uwielbienia. Śpiewa Bogu, który wybrał ją, kobietę, nie wielkich tego świata, nie proroków i uczonych w piśmie, ale ją, małą i zwyczajną dziewczynę z zapomnianej wsi, w której według pisma nigdy nic dobrego się nie działo. Wychwala swego Pana i Boga, który nie patrzy na wygląd, na portfel, na stanowisko, ale który upodobał sobie pokorną niewolnicę Pana. Śpiewa o Jego wielkim miłosierdziu, o tym, że Pan zawsze stoi po stronie biednych, uciśnionych i zapomnianych. On powołuje to, co w oczach świata jest małe, nikczemne, głupie, by zawstydzić ten świat swoją mądrością. Ona, młoda dziewczyna, nie mająca oparcia prawie w nikim, biedna, nie mająca żadnych praw i bezpieczeństwa w tym świecie, śpiewa i dziękuje za to, Że Bóg, nie świat, uczynił ją wielką. Śpiewa, że całe bogactwo i wielkość ludzi wcześniej czy później się skończy, ale jej bogactwo nie. Bo wielkość, którą ma, jej piękno, jej mądrość pochodzi od Pana. Młoda dziewczyna, nie mająca żadnych gwarancji, żadnych praw, wyśpiewuje hymn ufności i miłości. Ona jest bezpieczna, nie mając nic. Ona jest bogata, nie posiadając nic. Ona jest wielka, nie mając żadnych tytułów. Ona ma wszystko, bo ma Boga w sercu, bo zaryzykowała pójść za Jego głosem i powołaniem. Oto wiara młodej Miriam. Oto co się dzieje, kiedy wchodzisz na drogę wiary, przyjaźni z Panem. Możesz nie mieć nic, a mieć wszystko. Możesz być nikim, a być wielkim. Możesz być uważany za głupca, a posiadać mądrość Bożą. To ona jest w centrum historii, zapomniana dziewczyna z Nazaretu. To ona decyduje nad losem świata, nic znacząca dziewczyna. Miriam jest też wzorem i zachętą dla nas wszystkich. Kończy się Adwent. To czas nie tylko oczekiwania, ale i poszukiwania. Czego poszukujesz w życiu? Co twoim zdaniem przyniesie ci spełnienie, sukces życiowy, prawdziwą radość i pokój? W co najwięcej inwestujesz swoje siły? Jakiego skarbu poszukujesz? Co najbardziej potrzeba tobie, twoim dzieciom, współmałżonce, mężu, twoim przyjaciołom, ludziom, dla których poświęciłeś życie? Miriam wybrała. Wybrała Boga. Było jej trudno, owszem. Miała pod górkę jak każdy. Przeżyła swoje wielorakie cierpienia życiowe, pogrzebała swojego syna. Jak wielu na tym świecie ojców i matek. Ale pomimo tego wszystkiego swoje życie przeżyła z ufnością, z radością i pokojem w sercu. I z niewyobrażalną siłą ducha. Niech Miriam będzie dla mnie i dla ciebie inspiracją i zachętą do poszukiwania prawdziwego skarbu. Dziś możemy zobaczyć, czy jej życie było udane i czy jej wybór rzeczywiście funkcjonuje. Moim zdaniem tak, więc chyba warto. Panie, wielbi Cię moja dusza za wszelkie cuda i łaski, które dokonujesz w moim życiu. Wielbię Cię, żeś i na mnie spojrzał i powołał mnie, grzesznego, słabego i trudnego człowieka. Wielbię Cię i błogosławię, bo Cię kocham. Niech Cię Chrystus błogosławi i strzeże. Dobrego dnia z Panem Bogiem.